Witam Państwa w czwartek 13 czerwca. Wczoraj, tak jak wspominamy na porannym komentarzu, najważniejszym wydarzeniem dla rynków była publikacja danych ze Stanów Zjednoczonych. Dane oczywiście dotyczyły poziomu inflacji. Jeżeli chodzi o inflację bazową, rynki spodziewały się tego, że inflacja będzie na poziomie 2,1%. Dane natomiast wyszły delikatnie gorsze na poziomie 2%, oczywiście rok do roku. To była inflacja bazowa, inflacja CPI również spadła, rynki spodziewały się inflacji na poziomie 1,9, natomiast inflacja delikatnie spowolniła do poziomu 1,8. Wczoraj podkreślałem to, że najważniejsze podczas publikacji tych danych będzie element zaskoczenia, więc nawet bodajże wczoraj podkreśliłem to, że jeżeli inflacja będzie powyżej bądź poniżej oczekiwań rynkowych o tylko 0,1%, to raczej bym się nie spodziewał większej zmienności. No i wczoraj ogólnie w reakcji rynku na te dane tylko przez pierwsze kilka minut amerykański dolar tracił na wartości, natomiast na głównej parze walutowej, na eurodolarze, mieliśmy problem z przebiciem wcześniejszych dziennych szczytów. No i zazwyczaj, jeżeli podczas danych fundamentalnych cena ma problem z przebiciem kluczowego poziomu, to jest bardzo spore prawdopodobieństwo do tego, że jednak pojawią się spadki. Również ja też na swoim Twitterze o tym pisałem, też napisałem o tym, odniosłem się do porannego komentarza, gdzie napisałem, gdzie pierwsze takie potencjalne większe stop lossy mogą być poniżej poziomu 1,1290. No i wczoraj euro-dolar właśnie poniżej tego poziomu się zatrzymał i pojawiła się pierwsza korekta. Jeżeli chodzi o sytuację na funcie, wczoraj w końcówce sesji europejskiej zaczął umacniać się właśnie funt po wypowiedzi Borisa Johnsona, kandydata, który ma największe szanse na kolejnego objęcie stanowiska premiera w Wielkiej Brytanii. Johnson powiedział, że twardy Brexit nie jest zakładanym scenariuszem, ale kraj musi być przygotowany na taką ewentualność. No i w reakcji na te komentarze funt zaczął się umacniać, ale tutaj też funt miał problem z przebiciem wcześniejszych szczytów bodajże z 7 czerwca i później funt zaczął wyraźnie tracić na wartości w reakcji na głosowanie w Izbie Gmin, gdzie parlamentarzyści odrzucili stosunkiem głosów 309 do 298 wniosek laburzystów zakładający przeprocesowanie przepisów mających zablokować możliwość twardego Brexitu. Tak więc twardy Brexit jest dalej potencjalnym zagrożeniem. Od dzisiaj trzeba pamiętać o tym, że rozpoczynają się głosowania, które mają wybrać nowego lidera partii. Ostatecznie ma zostać wybrany Ma zostać wybranych dwóch kandydatów, spośród których jeden zastąpi Theresę May. Dzisiaj pierwsze głosowanie, kolejne odbędą się 18, 19 i 20 czerwca, więc rynki prawdopodobnie będą wrażliwe na tego typu informacje. Jeżeli chodzi o sytuację na ropie, kilka godzin temu pojawiła się informacja dotycząca tego, że dwa tankowce zostały zaatakowane w Zatoce Omańskiej. Jeden płonie, załogę już ewakuowano. No i oczywiście w reakcji na tego newsa pojawił się silniejszy ruch wzrostowy na rynku ropy. Jeżeli chodzi o dalszą sytuację na amerykańskim dolarze, wydaje mi się, że zbyt duża część rynku jak na razie jest teraz sfokusowana na tym, że dojdzie do obniżek stóp procentowych. Ja też dzisiaj na Twitterze wrzuciłem jedną taką ciekawą wypowiedź Powella z 30 stycznia. Natomiast to, co mnie najbardziej interesuje, to korelacja tego, w jakiej kondycji są indeksy w Stanach Zjednoczonych, czy indeksy są nisko czy wysoko i wydaje mi się, że Fed, banki centralne ogólnie wprost nie mówią tego, że im zależy na tym, aby indeksy utrzymały się dość wysoko, natomiast trzeba pamiętać o tym, że Fed zmienił swoją retorykę w grudniu i to moim zdaniem głównym takim czynnikiem, który zadecydował o zmianie retoryki, były bardzo silne spadki na indeksach. Więc moim zdaniem teraz na przykład porównując te warunki, które mamy obecnie na indeksach, czy jesteśmy blisko historycznych szczytów do tych bardzo silnych spadków grudniowych, to jednak Fed może, wydaje mi się, trochę wstrzymać ze swoimi decyzjami. No i oczywiście to może być dość spore zaskoczenie dla rynków. Wczorajsze dane były trochę gorsze od oczekiwań rynkowych, natomiast trzeba pamiętać o tym, że rezerwa federalna nie zwraca uwagi do inflacji CPI, tylko do inflacji PCE, a tą inflację na przykład poznamy 28 czerwca, więc bardziej bym był skłonny ku temu, żeby na te dane bardziej zwrócić swoją uwagę. Więc tyle, jeżeli chodzi o takie bieżące czynniki fundamentalne. Dzisiaj mieliśmy konferencję Banku Centralnego Szwajcarii. Tutaj Bank Szwajcarii cały czas jest gotowy na ewentualne interwencje. Tutaj nic się w sumie nie zmieniło. Natomiast w dalszej części dnia będzie brakowało już istotniejszych danych fundamentalnych. Więc jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara, wczoraj bodajże też na porannym komentarzu wspominałem o takim potencjalnym poziomie w okolicy 96,60, gdzie tutaj z tego poziomu rynki domknęły lukę weekendową na indeksie dolara. No i zakładałem, że to może być takie pierwsze mikrowsparcie. No i rynki miały problem z przebiciem tego poziomu i później właśnie pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Dzisiaj naprawdę bym uważał na poziom w okolicy 97,04, czy jak rynki w ogóle poradzą sobie z tym poziomem. Jak na razie brakuje tylko kilku punktów do zrealizowania tego scenariusza. Jeżeli dzisiaj nie pojawią się nowe czynniki fundamentalne, to wydaje mi się, że jest szansa na konsolidację w okolicy tego poziomu. Natomiast jeżeli pojawi się jakiś pozytywny czynnik fundamentalny dla amerykańskiego dolara, to ja zakładam co najmniej wzrosty w dniu dzisiejszym do poziomu 97,20. Jeżeli chodzi o sytuację na eurodolarze, tak jak wspomniałem, na danych fundamentalnych rynki miały problem z wybiciem dziennego szczytu. No i to jest jedna z moich takich ważniejszych reguł, gdzie jeżeli na danych fundamentalnych jakikolwiek instrument ma problem z przebiciem danego poziomu, to często właśnie dochodzi do odwrócenia tego ruchu. O tym też pisałem na swoim Twitterze, więc jeżeli ktoś chce na bieżąco śledzić moje przemyślenia, to jak najbardziej może też zacząć mnie śledzić. No i tak jak wczoraj zakładałem, pierwsze stop lossy były poniżej poziomu 1.1290. Tutaj pojawiła się delikatna reakcja wzrostowa, natomiast wydaje mi się, że jeżeli dalej będzie się utrzymywał ten sentyment, to dzisiaj możemy się znaleźć w okolicy poziomu 1.1270. No jeżeli w kolejnych dniach ten poziom zostanie mocniej przebity, to wydaje mi się, że kolejnym targetem na eurodolarze może być poziom 1.1240. Jeżeli chodzi o sytuację na funcie, wczoraj akurat był takim dniem, gdzie tutaj ta dynamika spływających informacji była dość duża. Z jednej strony była pozytywna, druga negatywna, więc ja na przykład miałem od kilku ostatnich dni takie założenie, że raczej długoterminowo bym się nastawiał na wzrosty. Natomiast też trzeba brać pod uwagę to, że jeżeli technicznie na przykład funt nie będzie zakładał naszych scenariuszy, a wczoraj zakładałem, że na przykład pierwszą taką reakcją wzrostową może być poziom 1.2732, to zazwyczaj jeżeli taki poziom jest przebijany i funt pokonuje kolejne poziomy w momencie, gdy jesteśmy w pozycji, to też odpowiednio musimy zarządzać tą pozycją, czyli na przykład warto przy takim scenariuszu zamknąć, zredukować czy 25%, czy 50% swoich pozycji. Zawsze musimy dobrze zarządzać tą pozycją, więc nie zawsze moment wejścia jest dobry, też zarządzanie pozycją również jest istotne. Ja osobiście na przykład na funcie teraz nie mam żadnej pozycji, Poczekam, aż funt trochę się ustabilizuje. No jeżeli amerykański dolar zacznie zyskiwać w najbliższych godzinach, to wydaje mi się, że na funcie te spadki mogą trochę przyspieszyć. No i wtedy kolejnym takim celem oczywiście z mojego punktu widzenia może być poziom 1,2642. Żeby pojawiły się silniejsze wzrosty, oczywiście agresywniej musimy przebić poziom w okolicy 1,2683. No i wtedy prawdopodobnie kolejnym celem może być poziom w okolicy dziennych szczytów. Natomiast dzisiaj, jeżeli dojdzie do korekty, właśnie dzisiaj w szczególności na pewno będę zwracał uwagę na poziom 1,2683. Jeżeli chodzi o sytuację na USDCADzie, wczoraj przetestowaliśmy kluczowy poziom w okolicy 1,3283. Tutaj delikatnie naruszyliśmy tylko ten poziom, natomiast później ze względu na to, że amerykański dolar zaczął się umacniać, to też tak jak zakładałem na naszym poniedziałkowym spotkaniu, że jeżeli poziom 1,3283 zostanie wybroniony, to kolejnym targetem na USDCADzie będzie poziom 1,3345. No i tutaj można powiedzieć, że ten scenariusz idealnie się sprawdził, może tylko zabrakło jednego pipsa do tego, żebyśmy dosłownie dotknęli tego poziomu. Dzisiaj wydaje mi się, że jeżeli cofniemy się niżej, pierwszym takim wrażliwym poziomem może być poziom w okolicy poziomu 1,33, czyli to jest taki pierwszy poziom, gdzie może pojawić się potencjalna reakcja wzrostowa, natomiast jeżeli zejdziemy niżej w okolice wczorajszej konsolidacji, to prawdopodobnie znowu wrażliwym poziomem może być poziom w okolicy 1,3283 bądź też delikatnie wyżej. Jeżeli chodzi o sytuację na ropie, oczywiście ta większa świeca wzrostowa to jest reakcja na ten czynnik fundamentalny, o którym wspomniałem przed kilkoma minutami, więc warto też zwrócić uwagę, jak będzie się dalej rozwijała sytuacja tutaj w tej Zatoce Omańskiej. Też warto zwrócić uwagę na to, jak Amerykanie zareagują na tego newsa, czy poziom 53,11 zostanie mocniej przebity i obroniony. Jeżeli zostanie mocniej przebity i obroniony, to wydaje mi się, że tutaj te wzrosty mogą być kontynuowane. Ewentualnie, gdyby sytuacja się uspokoiła, wydaje mi się, że jest szansa na to, żebyśmy się znowu cofnęli w okolice poziomu 51,80 bądź delikatnie niżej okolice 51,50. Jeżeli chodzi o sytuację na indeksach, wczoraj niewiele działo się na S&P 500. Zakładałem, że jeżeli pojawią się spadki, to pierwszym takim targetem może być poziom w okolicy 2860. Natomiast dzisiaj, jeżeli obronimy wcześniejszy dzienny szczyt, okolice tego poziomu, w którym teraz się znajdujemy, to moim zdaniem kolejnym targetem może być poziom okrągły 2900 bądź też wcześniejsze szczyty. Jeżeli chodzi o sytuację na dolar jenie, dolar jen cały czas się konsoliduje. Dzisiaj podczas sesji azjatyckiej delikatnie naruszyliśmy wcześniejsze minima i tutaj wydaje mi się, że jeżeli indeksy w Stanach Zjednoczonych będą dzisiaj wyraźnie zyskiwać na wartości, jeżeli amerykański dolar będzie również zyskiwał na wartości, to tutaj te dwie siły głównie będą ważyły na tym, że jednak na tej parze w dniu dzisiejszym być może zobaczymy wzrosty. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do jutra do godziny 12.